Konkursowe jury, złożone z wybitnych znawców teatru i literatury dramatycznej, co roku czyta kilkaset tekstów, by podjąć decyzję o wyborze trzech nagrodzonych komedii. To jedyna w Polsce próba zebrania w krajową antologię tych dramatów, które wyróżniają się na tle innych w perspektywie ostatnich lat.
Każde przynosi nam jakąś nową naukę. Na przykład dla mnie fantastyczną nauką było Kochanowo z drugiej edycji. Tekst, który w czytaniu wydawałoby się, że jest taki prosty, banalny, skrótowy, może nie banalny, dość prosta, oczywista, przewidywalna historia. A dała nam dużą przyjemność w realizacji scenicznej.
Z obserwacji jurorów wynika, że autorzy komedii piszą najczęściej teksty obyczajowe, inspirowane otaczającą rzeczywistością. Brak jest typowej farsy czy komedii absurdu.
Nie musimy koniecznie produkować Mercedesów, możemy się wyspecjalizować w innej dziedzinie, a jest nią e, komedia obyczajowa, dotykająca społecznych problemów i wynikająca z e, polskiego kontekstu.
Nagrodzone w konkursie teksty poza wymiernymi kwotami finansowymi otrzymują wyróżnienie w postaci wystawienia na scenie Teatru Powszechnego. Było już pięć konkursowych premier, w tym sezonie wystawione będą jeszcze dwie. Werdykt jury trzeciej edycji konkursu znany będzie dopiero jutro.